Słuchajcie, dobrze jest tu w tych stadnikach, więc ta niedzielna, niedzielny komentarz do Ewangelii cały czas jeszcze ze stadnik. I mała zmiana, no bo ruszyliśmy z cyklem jedno słowo, ale w czwartek mieliśmy kolegium redakcyjne, no i redakcja Profeto, a szczególnie ci, którzy są odpowiedzialni za portal profeto.pl, podnieśli w wrzawę, że oto zniknęło na fali słowa, na rzecz jednego słowa i trzeba, żeby na fali słowa wróciło. Więc od poniedziałku do soboty jedno słowo, a w niedzielę komentarz do Ewangelii, który nazwaliśmy przed laty na fali słowa. Ale gwarantuje nam to przynajmniej ciągłość i mam nadzieję, że nieprzerwane komentarze do niedzielnej Ewangelii. A ta dzisiejsza jest wyjątkowa, bo to mamy sędziego, który nie bardzo kwapi się do tego, żeby, żeby pomóc tej biednej kobiety, która błaga, by on ją po prostu uratował od jej wrogów, od jej prześladowców. I ten sędzia mówi, chociaż Boga się nie boję i ludzi też się nie boję, to przezgląd na jej natręctwo. Szczególnie tutaj, takie słowo zostało użyte z powodu tego, że się naprzykrza. Pamiętam, to słowo we mnie nie jest bardzo pozytywnie odbierane, bo, przeze mnie, bo u nas w górach tak się mówi, jak ktoś tak nudzi, jak ktoś tak, wiecie, nie daje spokoju, jak się tak tak suszy. Jeden z moich znajomych kiedyś mi powiedział, czy nie masz mi jeszcze dość, bo moja mama mówi, że jakbym usiadł pod drzewem, to by to drzewo uschło. To znaczy, tak gadam, że potrafię ususzyć, nie? Yy, I to naprzykrzanie się, yy, to naprzykrzanie się też było takim właśnie. Budzi we mnie te, te wspomnienia, właśnie czy choćby takie skojarzenia, z tym, że ktoś się naprzykrza do tego stopnia, że może wręcz ususzyć, do tego stopnia, że ten sędzia mówi: Mam dość, wolę zrobić to, o co prosi, niż dalej ma mi się naprzykrzać. Nie? E, no, i Pan Jezus używa, e, pan Jezus używa takiego, e, takiej opowieści i takiego słowa naprzykrza e, właśnie po to, e, słuchajcie, by, byśmy się, e, by Ojcu zgotować taki los. To znaczy, Pan Jezus mówi: Naprzykrzajcie się Ojcu. E, to nie jest źle, że temu Ojcu się e, naprzykrzacie. Aż Bóg powie po prostu przezgląd na to, jak mi się naprzykrzasz, przezgląd na to, że prawie mnie ususzyłeś, czy ususzyłaś tymi twoimi modlitwami, tymi twoimi prośbami. Wysłucham tej Twojej modlitwy i tej Twojej prośby. Dzisiaj słuchajcie, robimy rozbrat z tymi złymi skojarzeniami ze słowem naprzykrzać się, i trzeba, żebyśmy się w tę niedzielę i nie tylko w tę niedzielę mocno Panu Bogu naprzykrzali. Aż po prostu odpowie na nasze prośby, narzekania, marzenia, pragnienia, na nasze naprzykrzania. Z Bogiem.